Był zwykłym chłopcem, który żył bez sensu. Był zwykłym chłopcem, który żył bez sensu. Bez sensu, bez sensu. Paul Walker, aktor, który zginął tragicznie. Witam was, widzowie, w specjalnym odcinku, w którym oddaję hołd dla aktora Paul Walker, który zginął tragicznie trzydziestego listopada dwa tysiące trzynastego roku. Kochani, jeżeli oglądaliście Szybcy Wściekli siedem, to musicie mieć pewność, mu-, wi-, musicie wiedzieć, wiecie to. A poza tym nie znasz mnie i nie jestem chory. Robię to, co kocham i, i nie wtrącajcie się do tego. Ja nie mogę, nie rozumiecie to, że mój laptop nagrywa w słabej jakości wideo i dźwięku?